Ależ tu prostota.
To jest bardzo prosty taki setup. Pierwszy raz w życiu robię elektryka i szczerze mówiąc nie jestem szczęśliwy z tego powodu.
To dlaczego go chciałeś robić?
Dlatego, że uważam, że w takim programie e, mogę sobie pozwolić na coś więcej. Na co dzień nie robię takich rzeczy, a to może zachęci ludzi.
Adam ma rację. Ten pojedynek nie był wyścigiem na konie mechaniczne. Tu liczy się trudna do zmierzenia, ogólna fajność projektu.
Słuchaj, no u mnie jest y, prawie sto dziewięćdziesiąt cztery konie. U ciebie?
Nie wiem, ile jest tych koni. E, z założenia miało być około stu i sto siedemdziesiąt pięć momentu.
Mhm.
Nie jeździłem tym samochodem. Wczoraj zrobiłem dziesięć metrów po garażu.
Mhm.
Za chwilę będzie dobra okazja.
Tobie się podoba na pewno twój samochód, mi się podoba mój samochód. E, natomiast to, że on mi się podoba, że go zrobiłem prosto z serca, zgodnie z własnym e, projektem, tak? Z własnym wyobrażeniem, to jest raz. Ale ludziom się to wcale nie musi podobać. Dlatego zaprosiłem sobie tutaj jednego z najlepszych polskich kierowców rajdowych, Miko Marczyka, żeby on ocenił mój samochód i powiedział, co tutaj jest nie tak.
Miło poznać.
Cześć Miko, witam cię.
<laughs> Młody człowiek, a sukcesy niesamowite, naprawdę, jestem pod wrażeniem.
No dziękuję panowie, ale <laughs> nie o mnie dzisiaj. <laughs> Tak naprawdę już na pierwszy rzut oka widzę, że Grzesiek zrobił po swojemu w pełny motorsportowy styl, a tutaj mamy klasyka.
Ale u mnie masz to, co kochasz, to, co kochamy najbardziej.
Tutaj się pojawia pewien zgrzyt, no bo Grzegorz mówi, no fajnie, najfajniejszy samochód. I tutaj jest taka sytuacja dla mnie niekomfortowa, bo jednak postawił na swoim, tak, poszedł w rajdówkę, spotykamy się na torze i zaprosił jeszcze ciebie. Ja w tym towarzystwie wypadam bardzo blado, <laughs> panowie.
Słuchaj, ale wszyscy czekają, żeby zobaczyć ciebie, świetnego kierowcę w moim wozie.
A ja w tym czasie sobie spokojnie zestroję motor i dam mu troszeczkę więcej mocy.
Miłej zabawy.
No mamy do czynienia na pewno z samochodem z poprzedniej epoki. No. Rajdówka, którą jeżdżę na co dzień, Skoda Fabia R pięć jest do bólu stabilnym samochodem, a tutaj e, widzę, że dużo się dzieje. Jest to niezwykle wymagające auto. Czuć, że tak naprawdę auto reaguje na każdy ruch kierownicą.
Dosłownie minimalny ruch i auto tam jedzie, ale też wchodzę nagle w zakręt, takim nagłym, krótkim ruchem kierownicy i ten tył automatycznie zachodzi. To samo już przy redukcji czuję, że tylna oś jest bardzo niestabilna, więc międzygazy są konieczne.
Słuchajcie, jestem bardzo ciekawy jego opinii, naprawdę.